Uhu! Przeszło przez wieżę, ale jaja. Mówiłem, trzeba być blisko. Ale pingu mam, kurwa, 500. Co jest z tym pingiem? Panie Krzysztofie, dziękuję za donejcika, ale nie gram z widzami, także przykro mi. 600 pingu. Teraz jak dojechałem do bitwy w końcu i stoję w sensownym miejscu, to teraz mi pingu będzie wywalać. Schowamy się może kawałek dalej. 665 pingu, 1000 pingu. No nie, no nie, no po prostu no nie, no nie teraz. No nie żyję, ten gość mnie rozwali, nie? Latające czołgi chciałem mieć, to mam. Witam z powrotem na kanale, a w tym odcinku dla odmiany przejedziemy się czołgiem praktycznie rezerwowym na battery ratingu 1.0 w drzewku rosyjskim. Tym czołgiem jest czołg T-60 i nie chcę się nim przejechać do tego, że samo T-60 jest ciekawą maszyną, ale wiąże się z nim dość ciekawa historia. <clears throat> Jako jedynego latającego czołgu w historii faktycznie, który latał, powiedzmy, że o własnych siłach, powiedzmy. Także może zacznijmy sobie od samej konstrukcji T-60. No i samo T-60 jest to lekki czołg rozpoznawczy i na początku 1941 roku zespół konstruktorów radzieckich opracował nowy czołg lekki rozpoznawczy dla Armii Czerwonej. No i dopiero w połowie 1941 roku rozpoczęto jego seryjną produkcję w zakładach w Moskwie. Za to pierwszy seryjny egzemplarz wyjechał z hal produkcyjnych w dniu 15 września 1941 roku. Sam czołg T-60 był produkowany w latach od 1941 do 1943 roku, no i ogółem wyprodukowano 6300 czołgów wszystkich wersji T-60. Ale na bazie tego czołgu zbudowano również inne pojazdy pancerne, takie jak na przykład tutaj mamy T-70, tak? Tutaj już mamy inną wieżę i 45 mm armatę, dość dobrze znaną w rosyjskich czołgach lekkich. Początkowo z tych czołgów tworzono samodzielne bataliony czołgów oraz bataliony niektórych brygad pancernych. Ich głównym zadaniem ogólnie było prowadzenie działań rozpoznawczych, ale mieli ich na tyle, powiedzmy, że z czasem zaczęto z nich tworzyć tak zwane lekkie brygady pancerne. Z uwagi na braki w uzbrojeniu pancernym, przeciwpancernym raczej bym powiedział, szczególnie w pierwszym okresie walk używano ich również do wsparcia piechoty i tylko i wyłącznie, tak, no bo raczej z czołgami 20 mm działko nie miało za bardzo szans, no to nie jest niemieckie działko 20 mm, Tylko mówimy tutaj o Rosjanach. No i ogólnie przez to, że wspierały piechotę, ponosiły przy tym ogromne straty, no z uwagi przede wszystkim na słabe opancerzenie i uzbrojenie. Po wprowadzeniu ogólnie do wyposażenia Armii Czerwonej nowszych czołgów zostały one wycofane z użycia w jednostkach bojowych i przekazane do jednostek szkolnych. I tutaj polski akcent, bo na tego typu czołgach, na T-60 szkolili się polscy czołgiści w radzieckich szkołach wojskowych. Czołgi T-60 były również na wyposażeniu Centrum Wyszkolenia Armii w Riazaniu. No i po przeniesieniu tego centrum do Polski, do Rembertowa. Były tam również 13 stycznia 1945 roku trzy czołgi T-60 noszące numery fabryczne 4671, 4935 oraz 4964. Zostały one przekazane oficerskiej szkole czołgów funkcjonującej do kwietnia 1945 roku w Chełmie, później przeniesionej do Modlina, przemianowanej na Oficerską Szkołę Broni Pancernej, gdzie były używane do końca 1945 roku. Co się z nimi dalej działo, nikt niestety nie wie. I teraz przechodzimy do tej ciekawej części, do tej części z czołgiem latającym. O co tu w ogóle chodziło? Mianowicie w 1941 roku konstruktor Oleg Antonow, pana Antonowa możecie może kojarzyć, no nieważne. <laughs> W każdym razie pan Antonow opracował bardzo oryginalny szybowiec, który miał służyć do transportu czołgów dla oddziałów powietrzno-desantowych. I nie ma w tym nic dziwnego, bo na przykład czołgi Tetrach brytyjskie były zrzucane w szybowcach, tak, ale sama konstrukcja tutaj raczej odznacza się. Tetrachy były transportowane w środku szybowca. Czołg T-60 stanowił jego integralną i bardzo ważną, powiedzmy, że centralną część. Ogólnie szybowiec ten miał być holowany do rejonu desantowania za linią frontu i tam wyczepiany z holu. Po wylądowaniu i zdjęciu konstrukcji szybowca czołg był gotowy do walki. Także tutaj bardziej działania partyzanckie na tyłach wroga. Do tego to raczej. No i platformą testową był czołg T-60. Ogólnie szybowiec otrzymał oznaczenie A40KT, gdzie A jest oczywiście od Antonow, 40 nie wiemy od czego, a KT jest to po rosyjsku skrót od skrzydlaty czołg. Szybowiec sam miał konstrukcję drewnianą i był dwupłatowy, co było ewenementem jak na szybowce. W ogóle cała ta konstrukcja jest ewenementem, jest niesamowita. Co ciekawe, miejsce kierowcy czołgu było równocześnie kabiną szybowca, to znaczy, że tym szybowcem sterowało się z miejsca kierowcy tego czołgu. Także tutaj rzucimy okiem na wnętrze. Ten pan jednocześnie nie dość, że po wylądowaniu kierował czołgiem i był kierowcą czołgu, to dodatkowo był pilotem szybowca. Sam prototyp został zbudowany w kwietniu 1942 roku, a następnie w okresie od 7 sierpnia 1942 roku poddawany był badaniom w Instytucie Lotniczym w samej Moskwie. Oblot szybowca odbył się w dniu 2 września 1942 roku. Szybowiec pilotował pilot doświadczalny Siergiej Anochin. Pewnie źle to wymawiam, ale mniejsza z tym.
A jako samolotu holującego użyto samolotu bombowego TB-3, który był no dość popularny wtedy w armii rosyjskiej. Niestety w czasie tej próby, o ile to, że szybowiec prawidłowo zachowywał się w locie, o tyle silniki bombowca TB-3, który holował ten szybowiec, po prostu zaczęły się przegrzewać, nie dawały rady uciągnąć dodatkowego ciężaru. Przez to nastąpiło wcześniejsze wyczepienie szybowca. Sam pilot szybowca w czasie podchodzenia do lądowania uruchomił silnik czołgu, a następnie gąsienicę czołgu, także silnik chodził i gąsienice się obracały w trakcie lotu i przed samym lądowaniem zwiększył prędkość gąsienic, także osiągnęły zbliżoną prędkość do prędkości lądowania. Przez to po prostu no, wylądowali w miarę lekko, na ile lekko można wylądować czołgiem. Sam szybowiec wylądował prawidłowo i w czasie tej próby dokonano także próbnego demontażu konstrukcji szybowca z czołgu. No i o ile testy powiedziały tak, hej, to jest możliwe i prawdopodobnie później zobaczylibyśmy to na kolejnych konstrukcjach na podwoziu T-60, takie jak T-70 na przykład, czy T-80. Wcześniejsze badania oraz lot prób, że zarówno konstrukcja szybowca, jak i jego obsługa spełnia wymogi, niestety zaprzestano dalszych prac nad nim wobec braku samolotów, które byłyby w stanie być samolotami holującymi taki szybowiec. Po prostu <laughs> sam szybowiec spełnił wszystkie wymagania i był na tyle dobry, że w trakcie pierwszego lotu próbnego wszystko wylądowało tak jak trzeba, bez żadnych problemów. Problemem okazało się to, że Związek Radziecki nie dysponował samolotem, który mógłby holować takie szybowce. Niestety. Jeszcze, no i to będzie tyle z historii o tym czołgu. Jeszcze co do pilota oblatywacza tego szybowca, tej zwariowanej konstrukcji, Siergiej Nikołajewicz Anochin. Wyszukajcie go sobie w Googlu, bo czy gdzie tam sobie wyszukacie, bo jest to dość ciekawa postać i ja osobiście nie wiem, jak ten szybowiec latał, biorąc pod uwagę wagę ogromnych stalowych jaj <laughs> pana Siergieja. Serio, sprawdźcie sobie tego gościa, bo ma bardzo ciekawą historię. Dobra, teraz sam czołg w grze. Przejdźmy do czołgu w grze. Battle rating 1.0 to znaczy, że maksymalnie na 2.0 nas uptieruje. Mamy 58 strzałów w magazynku i kiedy te 58 strzałów wyjdzie, tutaj mamy amunicję w pudle i na pasie. Kiedy to wyjdzie, no to niestety czas przeładowania zajmuje aż 21,2 sekundy. Moim zdaniem czołg ten nie domaga przez to dość mocno, bo te 58 strzałów przy szybkostrzelności 750 strzałów na minutę no wychodzi po prostu w mgnieniu oka. Niestety dodatkowo, o ile pancerz czasem coś odbije samego pojazdu na battery ratingu 1.0, o tyle amunicja podstawowa przebija ze 100 metrów tylko 25 mm pancerza. Oznacza to, że z większością czołgów nie jesteśmy w stanie wejść w walkę. No ale przypominam, to był czołg zwiadowczy, to nie był czołg do walki z innymi czołgami. Był głównie używany do wsparcia piechoty i do zwiadu. Także no to jest bardziej działko przeciwpiechotne, bym powiedział.
Później mamy taśmę API, która zawiera tylko wszystkie pociski w niej są pociskami przeciwpancerno-zapalającymi. Za to już taśma API HVAP, tak bym ją nazwał, przebija 29 mm ze 100 metrów i tutaj już z 10 metrów, gdzie przebijamy 32 mm pancerza, można się pokusić o wejście w walkę z niektórymi czołgami przeciwnika, takimi jak pierwszy Panzer 3B na przykład, on ma chyba 30 mm pancerza, rzućmy sobie szybko okiem na ten pojazd. Panzer 3B. O, przepraszam, tutaj mamy 14 mm kadłuba i 16 wieży, to tutaj możemy nawet ze 100 metrów wejść w walkę, ale Panzer 3E już ma 30 mm, tak, Panzer 3E no już 30 mm kadłuba, wieży nie przebijamy, kadłub tylko z bliska praktycznie z przyłożenia. Także taki przykład. Panzer 2 na przykład już pancerz kadłuba mają 35 mm, pancerz wieży 30. Dopiero od boku możemy się pokusić o strzelanie do Panzer 2. Ale no cóż, no nie jest to czołg do walki z czołgami, jest to lekki pojazd zwiadowczy, jeszcze raz przypominam. Tutaj jest zaklasyfikowany jako czołg lekki, ale tak mówię, to nie jest maszyna do walki z czołgami przeciwnika, na pewno nie od frontu. Szczególnie, że czołgi, które przed chwilą pokazałem, są na battery ratingu 1.0, czołgi na 1.3, 1.7 albo 2.0 już mają ten pancerz, no większość z nich dużo lepszy i z tego działka sobie po prostu nie poradzimy. Także dzisiaj spróbujemy pograć trochę tym czołgiem i zobaczymy, co uda nam się ustrzelić. Dwóch członków załogi tylko, 76 koni, czyli mamy tutaj ten wcześniejszy silnik. Tak swoją drogą, tam były dwa silniki montowane bodajże w pierwszych wersjach, 75 koni i 85 koni, jakoś tak. Sam pojazd waży niecałe 6 ton. No i dobra, myślę, że ode mnie tyle. Także przeskoczymy sobie do pierwszej rundy i zobaczymy, jak to wszystko idzie. Oczywiście materiał jest ze streama, także link do pełnego streama będzie w opisie. Ale pingu mam 1000, ale już jest lepiej, tylko 800. <laughs> O nie. Czyżbym musiał zrestartować router po tym? To wtedy by oznaczało restart streama, ale nie, ping już spadł normalnie, wszystko jest git. Już mam pingu ok, po prostu internet dostał czkawki na chwilę. Dlatego na przykład tutaj sobie skrzydełka przyczepiłem lotników na ten czołg. Na wieży, nie wiem czy widzicie. Są tam skrzydełka pod orzełkiem. Problem jest taki, że tu przeładowuję taśmę w 21 sekund, a wcale ta taśma nie jest zbyt dobra i strasznie szybko wychodzi. 58 pocisków w mgnieniu oka. Już jakieś... Uuu, no to tyle. <laughs> Na początek. Za bardzo się odsłoniłem, za bardzo na front pojechałem, to na pewno. Znowu ping 1000. Co jest, kurde? I znowu mi ping spada. Co ma takie przymuły? Nie mają chyba tak dużo tych pum, bo na Killfeedzie widzę różne maszyny. Tylko no, tym razem już nie będę tak wypychał do przodu jak wcześniej, za szybko dojechałem.
Patrzcie, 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 że jakaś dwudziestka mnie chciała dorwać. O tym mówię i cały magazynek wyjebałem na zwykłą autoblindę. A no, ledwo go dorwałem. Jaja. Jaja. Kapitan Rex, dziękuję za suba. Ledwo autoblindę mogłem rozwalić. Znowu złe połączenie sieciowe. Co to za zamuły mi wywala? Po tej rundzie będę musiał sprawdzić. Raz działa, raz ten. I mam chwilowe problemy z netem. Ki cholera. W najgorszym wypadku zrestartuję streama, ale wolałbym tego nie robić oczywiście. Ten czołg jest tak słaby, ogólnie ten, którym jadę. Spanikował się, wycofał, dobra. Mamy pumę z dwudziestką. I teraz zginę. Nie mam bola, żebym tędy przejechał po prawej, muszę dostać z prawej. Uuu. No fajnie, że ten pojazd we mnie wpada, kurwa. Tylko 1000 pingu mam. Jak prawdziwi bohaterowie schowamy się za nim. Gościu spadł z mostu, no ja mu nie pomogę tutaj, nie ma szans. Nie ma szans, żebym mógł go obrócić. Aha. Jeszcze z lewej chyba dostałem przed chwilą. Asysta, ktoś go zdjął, dobra. Zasłoniłem się silnikiem na szczęście. I wszystkie dwudziestki poszły w silnik. Ale widzicie, no z przełożenia nawet, ten czołg nie ma żadnych szans sensownych. Dobra, silnik działa. A najgorsze jest to, że tego czołgu nawet się nie użyje jako peloty. Bo nie ma takiej elewacji. No nie ma bola, żebym gdzieś dojechał tam, gdzie chcę.
Dobra, wieżę mu przebiliśmy. I tyle, czas on znikać. O, autoblinda nad nami. Go, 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 go. Don't stop, don't stop. Ah. To nie była autoblinda. L60 40. Fuck. Diatez, nie wprowadzą takiego systemu artylerii, bo artyleria, nie wiem czy zauważyłeś, już jest w grze. Już normalnie można wcisnąć guzik 5, jeżeli masz. I wezwać artylerię. I czołgi, które były artylerią, też już są. I normalnie się nimi strzela do czołgów. Czas przeładowania tej taśmy powinni mu zmienić na, nie wiem, na 10 sekund max, bo to jest... No jest bezużyteczny najzwyczajniej w świecie, nie? Te trochę może jeszcze się pojeździmy w sumie. To jest następny czołg, który był zrzucany, tylko że on był w szybowcu. T-60 był przyklejony do skrzydeł, nie? Całą ramę miał ogarniętą. Krzysztof Pączek, become a member, czy to znaczy, że... A, wsparcie kanału. Czyli tak to wygląda. Dziękuję serdecznie. Czyli Krzysztof Pączek został wspierającym ten kanał. Patrzcie, nawet kurwa nie mogę przez płotek przejechać. Nie wiem, po co byłoby partyzantom, czy tam z tyłu linii wroga taki pojazd potrzebny, ale nie mogę przez ten płotek przejechać. Super opcja. A rozwalę go z tego? Ha, dobra. O. Dud? Chyba dud kanon tam jest. Tylko że ja go nie przebiję z tego, no nie ma szans. Włocha też nie przebiję. Mogę im tam zrzucić artę, bo jest ich tam sporo. Ale to tyle. Musieliby przejechać blisko. Cały magazynek nawet jednego podświetlenia trafienia mi nie pokazało. To jest jakiś żart. Panzer 2 w porównaniu do T-60 jest w chuj lepsza. 56 strzałów, tak. 58 poszło tak. Nawet jednego podświetlenia trafienia nie pokazało, nie? I do samolotów też nie postrzelam, bo patrzcie, elewacja tego działa wynosi 25 stopni. To jest za mało, żeby zrobić cokolwiek. Panzer trój też nie zatrzymam. Odbiję tu w lewo, żeby się bardziej schować. Jak pizdeczka za kamieniami. To nie jest mapa do tego.
58 pestek, znowu nic. Panzer 2 by go już przeżyła na wylot. O, ktoś mnie nawet trafił. Wow. Skąd oberwuje? Skąd oberwuje, kurwa, też się wysłowiłem genialnie. Tetrak jest dużo lepszym czołgiem pod tym względem. Pod względem czołgu lekkiego. Dobrze, że się zatrzymałem, bo akurat bomby spadły. Wow. Tutaj zahaczyło o kamień. Nie zostałem zniszczony. Więc nice. Zgasili go nawet asysty i dostałem za to, że go oznaczyłem, czajcie? Bo tak bardzo nic mu nie zrobiłem. Myślałem, że będzie trochę lepiej z tym 20 mm działkiem szybkostrzelnym, a nie, że jest taka lipa. Nawet mu gąsienicy nie uszkodziło nic. No, ale neta przycięło. Come on, come on, come on. Chyba mi neta zjada jak ten. Momencik, Desert Owl. Złe połączenie sieciowe mi wywala. Aha, chyba ten gif, który się wyświetla, musi mi zjadać neta przy okazji. Czy nie? Mam cały czas 1000 pingu. 1000 pingu, 1000 pingu. A wysyłanie było 15 megabitów przed sekundą. I cały czas jest. Przede mną jest czołg, come on, come on. Ha! 1000 pingu i go zdjęliśmy. Dobra, ping spada. Nie, nie spada. Co się dzieje? Dobra, spadł ping. Powiedzmy. Desert Owl. <coughs> 16 poziom już jest z kawalirów, coś tam, cross jakiś. Patrz, jestem tak bezużyteczny, że mnie zignorowali tutaj. Uhu! Przeszło przez wieżę, ale jaja. Mówiłem, trzeba być blisko. Ale pingu mam, kurwa, 500. Co jest z tym pingiem? Panie Krzysztofie, dziękuję za donejcika, ale nie gram z widzami, także przykro mi. 600 pingu. Teraz jak dojechałem do bitwy w końcu i stoję w sensownym miejscu, to teraz mi pingu będzie wywalać. Schowamy się może kawałek dalej. 665 pingu, 1000 pingu. No nie, no nie, no po prostu no nie, no nie teraz.
No nie żyje, ten gość mnie rozwali, nie? Latające czołgi chciałem mieć, to mam. Szkoda. Zobaczymy, jak teraz wejdę do gry. 160 pingu i dobrze, i działa. No, T-70 to byśmy porządzili. W podwozie to samo. No, to by się podziało, no ale nie z tą 20. Szkoda, ale akurat ten dokładnie czołg był podczepiony pod tym szybowcem, że tylko Ruscy byli chyba na tyle jebnięci, żeby pomyśleć, żeby do czołgu przyczepić praktycznie skrzydła jeszcze w trybie szybowcowym, holować na pole bitwy i to zrzucać. Dobra, zajmijmy jakąś ciekawą pozycję i czekamy na pierwsze ofiary, które tutaj będą chciały raszować. O Boże, Amerykanów to nie przebije. Patrzcie, o tym mówię, ja mu nic nie zrobię. On mnie po prostu przebije tutaj bez problemu. Ja mam 27 peny z 10 metrów, asysta, uratowali mi dupę. 14 pocisków mi zostało, teraz będę 20 sekund przeładowywał. Te trachy A13 mogę przebijać, Japońców mogę przebijać, ale amerykańskie ciężko opancerzone Stuarty będzie problem. Znaczy no, jak mi nie będzie szło tym czołgiem cały czas, no to po prostu pokażę, jak mi tym czołgiem nie idzie. Czy oni odpuścili? Pojechali w prawo tutaj. Czy ja źle słyszę? <laughs> Gościu pojechał w prawo, musiał wiedzieć, że tu jestem. I ten czołg ma, ale naprawdę T-60 ma walczyć z maszynami na 2-0, przecież to jest jakiś żart. Fajny historycznie czołg, ale moim zdaniem zmarnotrawiony czas na próbę jego wyekspienia i no to jest na 1-0, więc to nam pójdzie w jedną, dwie bitwy. Ale myślę, że czajcie, o co mi chodzi. Jak bez sensu jest ta maszyna moim zdaniem. Dla odmiany po tym wszystkim zagramy może jedną rundę Panzer dwójkami i wam pokażę po prostu, jak lepsza jest Panzer dwójka na 1-0 od T-60 na 1-0. No i stoi tutaj gościu. Przebiłem mu bok wieży, nie? I teraz on wie, gdzie ja jestem. Zanim mu się przeładują ludzie w załodze, to będzie po mnie. Ja mu nie zdążę uciec. On już wie, że ja tutaj jestem. Tak? I mi strzeli w tyłek teraz, bo ma szybszy i lepszy czołg. Czy nie? Nie? Nie zdąży? Nara!
Przez mur będzie mnie tu ścigał? Czy mi odpuści i stwierdzi, co to się podziało, ja nie wiem. Nie, wraca się tędy. Nie, zrobił jeszcze jedno kółko, bo mnie zgubił. Patrzcie, gościu tutaj musiał zwariować. <laughs> Będzie się wychylał jeszcze raz. <laughs> Ale jaja! Tam jest jakiś wariat. Musiał mnie widzieć, bo inaczej by tu nie czekał. O, czekajcie, tego gościa będę mógł rozwalić. Tego gościa będę w stanie przebić. Go, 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 chcę 2 kile mieć. Dowódca działo nowy. Ja teraz 20 sekund będę przeładowywał. Uciekaj! T-60, go! Forward! No to, no, znaczy czaję, że to jest walka partyzancka i w sumie do tego <laughs> miał służysz, tak? Się będę tak z ludźmi ścigał naokoło hangaru. <laughs> Ciekawe, czy ktoś mnie teraz zdejmie, czy... Gościu tam do hangaru wjechał teraz, lol. I następny gościu, z którym się ścigam koło komina. <laughs> Bez sensu, kurwa. Bez sensu. Ale czajcie, kto zaczynając tą grę i grając tym czołgiem na 1-0 będzie w stanie kminić takie jeżdżenie w kółko. Jeszcze jedno hago. Jest krytyk, dowódcę mu zabiliśmy. Tu się wycofam teraz. Mnie tu nie było. Jeden hago, bo go nie widzę. Asysty za niego nie dostałem. T-26 sobie pojechało gdzieś w pizdę. Musimy interweniować na brawo. Nie ma nic innego do zrobienia. Tyle, że zginę teraz, próbując tam dojechać najprawdopodobniej. Nasz team został wybity. Nasi biorą alfę, ale oni nam szybciej biorą brawo. Więc z tym jest przypał. Oho. O! Raz. Szycha zniszczony, tam jeszcze chyba widziałem Kami.
Zginę od Kami na 90%. Nie, jednak nie, ale jaja. Dobra. I gdzie Hago? Gdzie jest Hago? Gdzie ten skurwol ogromny? LVT. LVT jeszcze jestem w stanie rozwalić. Dobra, teraz 20 sekund tylko będę przeładowywać. Tylko. Po lewej jeszcze jest jakiś czołg. Ja pierdzielę. Z LVT-kiem jest jeden dobry bajer. Jak wjadę mu pod front jego pojazdu, to on mnie nie będzie mógł w stanie przebić. Patrzcie na to. On teraz nie może opuścić działa. Przeładowujemy. On nie opuści działa teraz. <laughs> O. Tył wieży oberwałem, ale jaja. Ładujcie! Ładujcie! O, koniec. Kenny mnie dojechało. <coughs> Ale jaja.
Dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dance, dance to the dead, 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 dance to the dead, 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 dead.